Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Rita Twardziak i jestem edukatorką Muzeum Rzeźby w Królikarni, czyli oddziału Muzeum Narodowego w Warszawie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na warsztaty z mojego własnego domu, dlatego że jeszcze nie możemy spotkać się w muzeum, ale mam nadzieję, że już niebawem wszyscy tam trafimy. Chciałabym, zanim przejdziemy do naszego warsztatu plastycznego, opowiedzieć Wam pewną historię, taką może trochę nawet bajkę, tyle że jest to opowieść zupełnie prawdziwa. To będzie opowieść o królikarni, czyli miejscu, gdzie normalnie moglibyśmy się spotkać. Możecie od razu zapytać, a skąd nazwa królikarnia? Czy to znaczy, że spotkamy tam króliki? No niestety nie. Tam się właśnie zaczyna nasza dzisiejsza historia. Otóż dawno, dawno temu żył sobie pewien król. Ten król miał na imię August. August drugi Mocny. No, tylko był to zupełnie prawdziwy król. W tamtych czasach w królikarni nie było żadnego pałacu, nie stało żadne muzeum. Było zupełnie zielono, a pomiędzy tą zielonością hasały sobie króliki. Dzisiaj królików z nami już nie ma, ale nazwa jak najbardziej została. Możecie spytać, no w porządku, ale tam jest jednak muzeum, tam stoi ten pałac, to z jakich on jest czasów, jeżeli tam wtedy była tylko królewska hodowla królików? To było trochę później, w czasach innego króla. Otóż dawno, dawno temu, pod koniec osiemnastego wieku, żył sobie król, król Staś, Stanisław August Poniatowski, zupełnie prawdziwy król. Dzisiaj bardzo różnie byśmy tego króla oceniali. Nie za bardzo radził sobie z polityką, nie za bardzo potrafił rozmawiać z władcami innych państw. Ale król Stanisław miał jedno bardzo ważne dla nas zainteresowanie. Uwielbiał sztukę i uwielbiał się bawić. Miał wielu malarzy, wielu rzeźbiarzy, a wszystko to, co chciał mieć, było bardzo nowoczesne i modne. Dlatego często sprowadzał artystów z różnych innych krajów, między innymi z Włoch. Włochy były wtedy absolutnie najmodniejszym krajem. I tak samo król Staś lubił się bawić. Lubił też oglądać różnego rodzaju rozrywki, tylko wtedy nie było tabletów, nie było telefonów komórkowych ani komputerów. Gdzie w takim razie można by było obejrzeć takie przedstawienie? My nawet znamy takie miejsce. Takie miejsce nazywa się teatr. No i oczywiście król Staś musiał znaleźć specjalistę od takiego teatru.
A jak myślicie, gdzie znaleźć specjalistę, jeżeli ten teatr króla Stanisława ma być nowoczesny i modny? No oczywiście powinien to być specjalista z Włoch. I w ten sposób za radą swojego brata król Stanisław sprowadził Karola de Tomatisa, który otrzymał tytuł hrabiowski. Karol de Tomatis był takim typowym Włochem, trochę awanturnikiem, trochę było z nim problemów, podobnie zresztą jak z jego żoną. Pomieszkał trochę w Warszawie, aż w końcu zdecydował się zamieszkać pod Warszawą, ponieważ Mokotów, w tym Królikarnia, kiedyś nie leżały w granicach miasta. Odkupił Królikarnię od poprzedniej właścicielki i postanowił się tam osiedlić. No ale gdzieś należy zamieszkać. Jeżeli jest personą zupełnie nowoczesną i modną, to taki też musi być jego pałac, jego rezydencja. No ale on się zna na teatrze, on się nie zna na architekturze, więc będzie potrzebował kogoś, kto będzie specjalistą właśnie w tym zakresie. Osoba, która zajmuje się projektowaniem architektury, nazywana jest architektem. I hrabia Karol znalazł doskonałą osobę do roli jego architekta. Otóż wyszukał Domenica Merliniego, który pracował także dla króla Stanisława i dla niego przygotował wiele z obiektów w obecnie znanych nam Łazienkach Królewskich. Do jakich wzorów sięgnął Domenico Merlini? Oczywiście do wzorów włoskich, bo Włochy wtedy były nader modne. Na czym polegała taka moda tych Włoch? Otóż w tamtym czasie w architekturze mamy czas, który nazywamy klasycyzmem. Na czym polegał ten klasycyzm? Na odwołaniu się do piękna tego, co antyczne, czyli bardzo, bardzo dawno temu, w czasach starożytnych Greków i starożytnych Rzymian. Na czym polegał ten klasycyzm? On oczywiście polegał na wykorzystywaniu tych rozwiązań i elementów architektonicznych, które znamy ze starożytności, z antyku. Takie też możecie zobaczyć w naszym pałacu w Królikarni. Jak się przyjrzycie fasadzie, czyli naszej rezydencji od przodu, możecie zobaczyć kolumny. To są te elementy, które podpierają takie okrągłe przekroju kolumny. Będą miały na górze głowice albo kapitele. Tak samo jak my mamy głowy, tak samo kolumny mają swoje głowice. Jak się przyjrzycie, to zobaczycie tam takie zawijasy, takie wielkie loki. Takie głowice nazywamy jońskimi. Te kolumny wspierają taki trójkąt. Ten trójkąt nazywa się fronton, a w środku, jak się przyjrzycie, widzicie rzeźbę. Ale nie jest to taka zupełna rzeźba, którą można oglądać od wszystkich stron, tylko jest to płaskorzeźba, dlatego że oglądamy ją tylko od jednej strony.
Ta płaskorzeźba w środku nazywana jest tympanonem. To, co tworzy się pod tym dachem, tuż obok kolumn, nazywane jest portykiem. Ta przestrzeń przed wejściem do naszego pałacu. Natomiast jak spojrzycie na dach wysoko, wysoko, to zobaczycie, że ten dach jest jakiś taki dziwny. Przypomina połówkę od jabłka albo połówkę od cytryny. Taki dach nazywa się kopułą. Kopuła jest oczywiście wynalazkiem antycznym. Ale, ale antyk i klasycyzm nie polega tylko na tym, że bierzemy poszczególne elementy i będziemy ich używać w nowej architekturze. Jak spojrzycie sobie na nasz pałac z wielu stron, to zobaczycie, że wszystkie elewacje, czyli wszystkie ściany wyglądają bardzo podobnie. Poza tym zobaczcie, jakie one są proporcjonalne, jakie one są doskonałe, harmonijne. Na tym właśnie będzie polegać klasycyzm. Na doskonałości form i proporcji. Na tym, że to wszystko składa się w piękną, doskonałą całość. Jak przejdziecie się naokoło królikarni, to zobaczycie też jeden z pawilonów. Karol, hrabia Karol, odkupuje królikarnię od poprzedniej właścicielki w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym. Już w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim ruszają pierwsze prace budowlane. W tamtym czas-, też czasie powstaje ten pawilon. Pawilon, który pełnił rolę kuchni. No, jak się przyjrzycie, to możecie zobaczyć, że pojawiają się tam takie ornamenty, takie detale, różne zdobnicze elementy. One są wzięte z trochę późniejszych czasów, ze sztuki głównie nowożytnej. Tutaj akurat mamy piękne głowy byków, które nazywane są w sztuce bukranionami. Natomiast jak spojrzycie na całą kuchnię, to mogą to wszystko Wam przypominać taką trochę antyczną ruinę. Dlatego, że kuchnia wykonana została na wzór antycznego grobowca Cecylii Metelli. Historia królikarni jest jeszcze dużo, dużo dłuższa. Sam pałac buduje się w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa do tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć, ale przechodził z rąk do rąk, z rąk do rąk, właściciele ciągle się zmieniali, aż w końcu przyszły bardzo smutne czasy i królikarnia też została zniszczona podczas jednej z wojen światowych, po to, by w końcu została odbudowana i żeby znalazło tam miejsce dzisiejsze Muzeum Rzeźby. Ale to już jest zupełnie inna historia, a ja tymczasem przechodzę z Wami do świetnej zabawy plastycznej. To co? Chodźmy do dzieła. Chciałabym Wam zaproponować wspólne wykonanie makiety pałacu w Królikarni. Oczywiście z drobnymi modyfikacjami. Będziecie potrzebować kartonów, takich kartonów zwykłych z paczek, ponieważ tych paczek przychodzi teraz do nas więcej niż zwykle. Od czego zacząć? Najpierw zbudujemy ścianę. Ja już wycięłam swój karton tak, żeby mieć podłogę, to na czym ta nasza królikarnia będzie stać, oraz dwie ściany, które wymierzyłam tak, żeby się ten pałac złożył.
Do bocznych ścianek przy takich zagięciach przykleiłam taśmę dwustronną i do niej będę przyklejać fasadę, czyli tę ścianę z przodu oraz elewację ogrodową z drugiej strony. To co? Zaczynamy. Tutaj mamy fasadę. Tak jak pamiętacie, z przodu nasza królikarnia ma portyk, dlatego zgięłam tę ścianę odrobin, odrobinę, żeby tutaj umieścić kolejne kolumny. Uwaga, będziemy przyklejać z jednej strony i z drugiej strony. Świetnie, fantastycznie. I w ten sposób mamy już trzy ściany. Teraz dokleimy czwartą z tej strony. Musimy tu odkleić kawałki taśmy. Jedna, druga i doklejam czwartą ścianę. Z drugiej strony, gdybyście uważnie przyjrzeli się naszemu pałacowi, zobaczylibyście, że część ściany delikatnie wystaje. Też zagięłam odrobinę nasz karton. Taki kawałek muru wystający ze ściany nazywa się ryzalit, więc zrobiłam ryzalit królikarni. W ten sposób, zobaczcie, jak obrócę pudełko, to będzie doskonale widać, że mam już cztery ściany. Dobra. Super. No i teraz tak, przejdźmy sobie do naszej części przedniej. Tutaj zobaczcie, mamy przód, czyli mamy fasadę i tutaj powinny się zmieścić cztery kolumny. Jak my te kolumny wykonamy? Potrzebujemy w tym celu rolek po papierze toaletowym. No ale jak zobaczycie, ta rolka jest zbyt gruba, jak na nasz pałac w Królikarni. Byłaby zbyt mocarna, a tak jak pamiętamy, klasycyzm polega na tym i jeżeli coś jest klasyczne, to musi być pełne ładu i harmonii, więc musimy tę naszą rolkę odrobinę zwęzić. W tym celu przecinamy ją, a następnie rolujemy do środka. Zobaczcie. Jest to na pewno kolumna, dlatego że ma przekrój koła, ale będziemy musieli to wszystko jeszcze owinąć taśmą klejącą. Ja akurat używam taśmy malarskiej z tego względu, że ma jasny, kremowy kolor, a także bardzo przyjemnie jej się używa, bo elegancko się rwie i nie trzeba używać w tym celu nożyczek. I kręcę dookoła.
W ten sposób powstała moja kolumna. Tych kolumn, jakbyście się przyjrzeli zdjęciu, zobaczycie, że musi być aż cztery. Więc takie cztery kolumny sobie przygotuję. Ja już przygotowałam je wcześniej, tak jak widzicie w misce, i czekają na mnie. No dobrze, ale jak sobie oglądaliśmy uważnie te nasze kolumny, to zauważyliście, że przecież tam na górze coś było. Pamiętacie, jak to się nazywa? Zupełnie tak jak głowa, głowica. No i taka głowica, tak jak pamiętacie, ma loki. Więc wezmę kawałek kartonu i będę rysować tę moją głowicę. Muszę narysować loki, jeden lok, główkę i drugi lok. A pomiędzy nimi trzy kropeczki. Te kropeczki się nazywają kimation. I w ten sposób mam kapitel, czyli inaczej głowicę, który wytnę i będę mogła przykleić do swojej kolumny. Ja te kapitele przygotowałam już wcześniej. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Z drugiej strony przyklejona jest taśma dwustronna, możecie też użyć kleju i przyklejam je do swoich kolumn. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Oczywiście możecie też sprawdzić w internecie, wpisać głowicę i zobaczyć, bo te loki, które oglądamy, to są tak zwane woluty albo ślimacznice, bo przypominają ślimaki. I te kolumny nazywają się jońskie, tak samo jak kapitele. Ale tych kapiteli antycznych, klasycznych jest dużo więcej. Są też na przykład śliczne kapitele korynckie z takimi liśćmi. No to teraz co? Te kolumny będę musiała zamontować w swoim portyku. Zobaczcie za chwilę, jak to wygląda.
Jak możecie zauważyć, ja już zamontowałam nasze kolumny, które utworzyły portyk o tutaj, a powyżej znajduje się fronton, czyli ten trójkąt. Natomiast w środku trzeba będzie umieścić tympanon, czyli płaskorzeźbę. Ja akurat płaskorzeźby wykonywać nie będę, ale narysowałam taki tympanon. Zobaczcie, co jest tutaj narysowane. I wtedy taki tympanon mogę przykleić. Takie trójkąty będę musiała obkleić ze wszystkich czterech stron. Natomiast tak jak zauważyliście na, pe- na pewno, z kolejnych trzech stron wcale nie ma kolumn, tylko są takie bardzo spłaszczone kolumny. One nie są okrągłe w przekroju, tylko one są płaskie. Zobaczcie. To jest coś, co się nazywa pilaster, czyli taka płaska wersja kolumny.
Która wcale nie jest w trzy D, tylko jest w dwa D. Więc ja się zabieram do pracy. Zobaczcie za chwilę, jak mi to wyszło z pozostałych trzech stron. I zobaczcie, już jesteśmy prawie na finiszu. Dokleiłam jeszcze do naszego pałacu, do naszej rezydencji okna, żeby było przez co wyglądać, a z tyłu w portyku uważni zauważą, że są drzwi do naszego pałacu. Jak wyglądają pilastry na pozostałych elewacjach, czyli ścianach zewnętrznych? O, tutaj mamy doklejone trójkąty, cztery pilastry, tak jak tam były cztery kolumny w fasadzie i okna. Wszystkie trzy pozostałe elewacje wyglądają tak samo. Do tego dodatkowo dokleiłam taką płaską powierzchnię, która będzie kryć, zakrywać naszą królikarnię i otwiera się przez jeden z tych czterech trójkątów. No dobrze, ale słuchajcie, coś jeszcze było na górze. A no tak, kopuła. O kopule zapomnieć nie wolno, ale zanim ją wykonamy, to ona na czymś stała. To coś było takim wielkim okręgiem i nazywa się tambur albo bęben. Ja wygięłam w kółko karton, skleiłam kawałkiem taśmy malarskiej i naokoło jeszcze ozdobiłam ornamentem, czyli takim girlandowym detalem. Taki tambur będę mogła postawić na naszej królikarni. Jakąś taką ładniejszą stronę wybiorę. O! No i jeszcze brakuje kopuły, czyli połówki od cytryny. Ja poszłam na łatwiznę i nie robiłam swojej własnej kopuły, chociaż oczywiście możecie taką wykonać. Wzięłam stalową miskę z kuchni, którą przykryję nasz pałac.
I w ten sposób makieta Pałacu w Królikarni jest już gotowa. Ma swoje kolumny, które razem utworzyły portyk. Powyżej znajduje się tympanon, a wszystko wieńczy kopuła. Trzymam kciuki za Wasze projekty architektoniczne. Kto wie, może któryś z nich też będzie klasycystyczny, tak jak projekt Merliniego. A tymczasem chciałabym nawiązać do tego, co powiedziałam na początku. Co prawda, my nie możemy jeszcze się spotkać na wspólnych warsztatach w muzeum, ale Wy jak najbardziej możecie odwiedzić Park Rzeźby w Królikarni i zobaczyć pałac hrabiego Karola z czasów króla Stanisława. To co? Wy szybko wychodźcie na spacer, a ja tymczasem mówię do zobaczenia niebawem w Muzeum Narodowym w Warszawie.